Od lat funkcję dworca dla pasażerów korzystających z usług prywatnych firm pełni plac przy ulicy Zgorzeleckiej Łokietka. Prowizoryczny przystanek służy przede wszystkim uczniom oraz osobom w podeszłym wieku, które dojeżdżają do Bolesławca ze wszystkich miejscowości powiatu bolesławieckiego i powiatów ościennych. Warunki, jakie tam panują, brak toalety, blaszany kontener zamiast poczekalni, urągają wszelkim standardom. Dlatego starosta bolesławiecki chce, aby na dworzec P K S przy ulicy Wesołej mogły wjeżdżać autobusy i busy należące również do prywatnych przewoźników.
Jak Państwo wiecie, jesteśmy w trakcie wdrażania kolejnego etapu reformy edukacji. Na tym etapie wiąże się to z tym, że od września będziemy mieli podwójny rocznik w szkołach średnich na terenie miasta, w powiatowych szkołach średnich na terenie miasta Bolesławiec, co wiąże się z tym, że też zwiększy się liczba uczniów przyjeżdżających do Bolesławca z terenu powiatu, ale również spoza granic powiatu bolesławieckiego. Tu z kolegami z zarządem analizowaliśmy sytuację i doszliśmy do wniosku, że no musimy dołożyć należytej staranności, żeby tą rzeszę uczniów, mieszkańców powiatu obsłużyć, to znaczy, żeby w godnych warunkach mogli uczyć się w naszych placówkach, ale też zależy nam na tym, żeby w dobrych warunkach mogli dojechać do Bolesławca i z Bolesławca wyjechać po zakończeniu lekcji do domu. I takim dosyć newralgicznym punktem, istotnym wydaje mi się w tym całym procesie przemieszczania się do Bolesławca jest to, w którym miejscu wysiadają z autobusu. Już w tym momencie nie jest istotne, czy to jest autobus firmy, czy bus firmy prywatnej, czy jest to autobus P K S u. Jak Państwo wiecie, dysponujemy od pewnego czasu dworcem P K S u, który znajduje się przy ulicy Wesołej, przy galerii handlowej. I chciałbym, taki jest mój cel, żeby od września również na tym, na tym przystanku autobusowym, na tym dworcu autobusowym mogły również wysiadać te osoby, które przyjeżdżają do Bolesławca transportem nie tylko P K S u, ale również innych linii prywatnych.
Na dworcu P K S jest komfortowo i bezpiecznie. Odcinek ulicy, gdzie obecnie znajduje się postój prywatnych przewoźników, jest wąski. Często też tworzą się tam korki.
Wydaje mi się, że to jest dosyć istotne, żeby ten ruch pasażerski do Bolesławca i z Bolesławca mógł odbywać się w oparciu o taką infrastrukturę, która zapewnia po pierwsze bezpieczeństwo, po drugie jest zgodna i zgodna z wymogami dzisiejszych czasów. To znaczy są toalety, są poczekalnie, jest możliwość skorzystania z tej całej komercyjnej oferty, która znajduje się w pobliżu. Szczególnie jest to ważne w okresie zimowym, żeby ten komfort pasażerów był jak największy i wystąpimy, po, oczywiście po zaakceptowaniu tej mojej propozycji przez zarząd powiatu, wystąpimy do przewoźników prywatnych i do P K S u o to, żeby uzgodnić warunki i zasady korzystania z tego dworca przez wszystkich przewoźników zainteresowanych.
Planowany jest również zakup autobusów, które zasilą flotę P K S, a będą kursować po gminie Bolesławiec. Cztery autobusy niskopodwoziowe odkupione od M Z K już jeżdżą. Potrzebne są jeszcze trzy. Pod koniec kwietnia wspólnie z wójtem gminy Bolesławiec ustalony będzie rozkład jazdy.